Hello! Dzisiaj gramy w baseball. Ja mam kij. Co niesie Butek? Piłkę!
Dora, Dora! No patrz, co zrobiłem! Wiesz, co takiego zrobiłem? Właśnie to! Sam zrobiłem taką piłkę.
Ojeju, z ilu ona jest gumek? Jak ją zrobiłeś, Butku?
To proste. Chwyć, napnij, owiń dookoła, puść i gotowe. A teraz następna. Napnij ją! Można na niej grać jak na gitarze. I owijam. I jeszcze jedna. Chwyć, napnij, owiń, puść. Chwyć, napnij, owiń, puść. A kiedy mi się złapie palec, to się wije, trzęsę, wije, wije, trzęsę, wije, trzęsę, wije, wije, trzęsę. W tej piłce jest gumek aż 100. A gdy ktoś ją odbije, poleci bardzo daleko, bo jest bardzo sprężysta. Wypróbujemy ją?
No jasne, że tak!
Juhu! Dobra, Doro, prosto nad ten liść. I leci! Jeszcze leci! Odleciała! Myślisz, że możemy ich jeszcze dogonić?
Wiem, że na pewno dasz radę.
Wygląda na to, że Butkowi udało się jednak odkleić.
Ale uwaga! Teraz jadą prosto na dróżkę ropuszkę!
Dróżkę ropuszkę? Dróżka ropuszka!
To chyba było dość przygniatające. <laughs>
A! Tyle tu ropuch! Tak myślę, może ty poprowadzisz.
Poradzisz sobie, a my ci pomożemy.
Kręćcie ze mną kierownicą! Skręt, skręt, skręt!
Ropuchy! Skręt! Skręt! Skręt!
That's terrific!
Przejechaliśmy dróżkę ropuszkę!
Udało nam się, naprawdę się udało!
Jej! Jak oni gnają!
Butek po mistrzowsku rozpucha się na trasie wyścigu.
To jest kapitalna jazda!
A teraz żołędziowy lasek.
Czyli jesteśmy w lesie!
Tak, let's go! Tym razem postaram się nie zasnąć.
Musi się obudzić przed meczem.
Wiesz, co mnie rozbudza? Śniadanie!
Masz rację, Butku. A wiesz, co jedzą nietoperze owocowe?
Gofry?
<laughs> Owoce!
Czy to jest mango?
Da, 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 da! Mango! To mango naprawdę go rozbudziło.
<laughs> Świetnie! Let's go!
Oeo, to peo! Zaprowadzimy szybko cię na mecz. Oeo, to peo! Idziemy dziś na mecz! No dalej, no dalej, biegniemy razem! Szybko jak ja, tak zdobywasz bazę!
Oto Peo, nic się nie bój!
Zdążymy na mecz i to będzie przebój!
Leć to Peo, wysoko leć!
Prosto na mecz, to całkiem blisko!
Jej, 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 tak to jest to! Teraz ją wybiję za boisko!
Trzeba biec! To ważna rzecz!
Czy zdążę dziś na ten mecz?
Tak! Oeo, to peo! Zaprowadzimy szybko cię na mecz. Oeo, to peo!
Śpieszymy się dziś.
Śpieszymy się dziś na...
Śpieszymy się dziś na mecz! Tak!
Hello, I am Sylwia.
Hello, I'm Dora and this is my friend Butek. Dasz radę, Butku.
Hello, Miss Sylwia. Please give me the ball.
O, Butku, ładny angielski. Tak, z przyjemnością oddałabym ci piłkę.
Tak!
Ale wiesz, nie mogę. Jestem do niej przywiązana.
No ale jak to, pani Sylwio? To moje dzieło. Zrobiłem ją ze 100 gumek. Dlatego się tak dobrze odbija. Chciałbym ją odzyskać.
Oj, Butku, my dear, oczywiście, ale jestem do niej przywiązana w tym sensie, że się do mnie przywiązała.
A! Widzisz, Butku? Gumka zahaczyła się o Sylwii nogę.
Butku, wiesz może co zrobić, żeby piłka się odczepiła?
Umiesz się wić i trząść?
Jasne! <laughs> Uwielbiam się wić. Bij się, trzęść, bij się, bij się, trzęść, trzęść, bij się, trzęść, bij się, bij się, trzęść, trzęść, bij się, trzęść, bij się, bij się, trzęść, trzęść, trzęść!
Udało się! Pięknie się bijecie!
I piłka do mnie wróciła.
Zrobiłeś świetną piłkę, Butku.
Dzięki! Jest w niej aż 100 kolorowych gumek. To tyle, ile nóg mają stonogi. Mogę spytać, czy z nami zagra?
No śmiało, Butku.
Look, Miss Sylwia, będziemy grać w baseball z przyjaciółmi. Chcesz do nas dołączyć?
Z przyjemnością, Butku.
Juhu! Przedstawię wszystkim nową przyjaciółkę. Tak! To teraz proszę o rzut.
O, o! No i znów gdzieś poleciała.
Złapię ją, Butku!
Tak!
Odzyskaliśmy piłkę Butka i poznaliśmy sąsiadkę. Super great! To nam się udało, tak! To nam się udało, tak! Sylwia to stonoga, poznaliśmy dziś ją.
To moja ulubiona część!
Grzecznie powiedzieć, please give me the ball.
A to moja ulubiona część.
A co wam się najbardziej podobało? Super great! Udało nam się, we did it together, tak! Mam je! Hello!
Dora uczy mnie łapania naleśnikiem.
Też chcecie złapać? Świetnie! Leci do was!
Naleśnikiem, naleśnikiem.
Tak! Świetnie złapaliście, a teraz odrzućcie!
Tak! Świetny rzut!
Naleśnikiem!
Jak naleśnik! <laughs> No co ty, tak serio to nie jest naleśnik.
Deszcz!
Ale nadaje się na parasol.
Otrzepmy się!
O, a szło mi już tak dobrze.
Słońce niedługo wróci.
A czasami, gdy po deszczu wychodzi słońce, na niebie jest tęcza.
A rainbow!
Chyba macie dzisiaj dużo szczęścia.
Izabela i Guillermo nigdy nie widzieli prawdziwej tęczy.
Tęcza, tęcza, tęcza!
Look! Tęcza już się pokazuje!
Tak! Jest taka sama! Nie jest taka sama.
That's strange. Są tylko dwa kolory?
Oh, my colors! O, część kolorów mi się zgubiła. Oj, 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 oj. Doro, zginął niebieski, czerwony i żółty. My blue, red and my yellow. Sio, sio, uciekajcie! Teraz szukam swoich kolorów. O, o.
Oh, please don't worry, Rainbow. Znajdziemy twoje kolory.
Really? Oh, thank you, Dora.
I będziesz dla mojego rodzeństwa pierwszą prawdziwą tęczą.
I would really love that. Bardzo chętnie.
Pomożesz pani tęczy?
Oczywiście.
Tak! Tęcza, tęcza, tęcza!
Tam jest piniata!
Leci do nietoperzy! Grających w baseball? To baseballperze?
Kto odbija piłkę najmocniej w całym lesie deszczowym?
To ty! To ty!
Zaraz wybiję tę piniatę z naszego lasu deszczowego!
Ojć, zaraz rozbiją piniatę dla mamy!
Nie, jeśli... Kokosy!
Tak, nie jeśli kokosy. Że co?
Hej, baseballperzu! Nie odbijesz tego kokosa? Właśnie, że odbiję!
O, dobry pomysł! Niech odbije kokos zamiast naszej piniaty.
Juhu! I kokos jest daleko stąd!
Za to piniata jest bezpieczna.
Piniata mamy leci w stronę warsztatu Tutusia.
Papa, baseballperze!
Złapmy ją!
Złapmy naszą piniatę szybko, bo bez niej te urodziny to nie to. Złapmy naszą piniatę, let's run, let's run! Gońmy ile sił w nogach, jest o tam! O, to brzmi jak...
Rabuś!
Będzie chciał nam zbędzić taśmę klejącą!
Bo ja po prostu mam lepkie rączki!
Szybko! Wysuńcie rękę, mówiąc Rabuś nie kradnij! Wszyscy razem! Rabuś nie kradnij! Rabuś nie kradnij! Rabuś nie kradnij!
No nie!
Butku, podaj rękę!
O tak, to prawda, że zawsze przy mnie jesteś.
A meta wyścigu jest zaraz za tą rampą.
Zaraz za tą rampą. O, mam za mało mocy, żeby tam wjechać.
Spoko!
Doro, jak mamy tędy przejechać?
Potrzeba więcej mocy, z pedałowania.
Super!
Trzeba pomóc Butkowi przyspieszyć jazdę pedałowaniem. Odliczmy razem. 3, 2, 1.
Jestem gotów!
3, 2, 1.
1!
Pedał, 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 pedał! Pedałujemy!
Wow!
Jeju, patrzcie, jak lecą!
Krokodyle!
Juhu!
Doro, Doro, postarałem się!
Postarałeś się i wygrałeś!
Bez ciebie by mi się nie udało.
Para świetnych przyjaciół. Two best friends.
Co jest złote, błyszczące i należy do waszej dwójki?
Elegancka panna?
Nie, ten puchar!
A od nietoperzowego stadionu oddziela nas ten kanion.
Juhu! Muszę tylko przelecieć nad kanionem, ale... I'm sleepy. Jestem na to zbyt senny.
A, nietoperz znowu jest senny.
Ale kiedy on śpi, nie macha skrzydłami. Musi lecieć! Ruchy, ruchy, ruchy!
Mango! Plecaku, masz jakieś śniadanie dla Topeo? Pyszna przekąska już do was leci!
Weź to sobie z powrotem.
Śmierdzący ser.
On je owoce, a nie jakieś śmierdzące sery.
Ojć! No to może weź mango! Thank you, backpack. My pleasure. Mniam, mniam, mniam. It's delicious.
Ta da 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 da! Mango!
Jejku, mango faktycznie bardzo go rozruszało.
Kto by się chciał przelecieć? Wskakujcie! Słońce zachodzi! Mecz zaraz się zacznie! Mam nadzieję, że zdążę.
Zdążysz! Musisz tylko machać skrzydłami wyjątkowo mocno. Pomóżcie Topeo szybko lecieć.
Ręce w ruch! Machajcie nimi! Raz, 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 raz!
Whee! To jest machastyczne!
Oeo, Topeo! Śpieszymy się dziś na jeden, jedyny mecz, tak!
Wstawajcie, śpiochy! Pora na mecz!
Cześć!
Świetnie spałem przez cały dzień.
Zdążyłem! Zdążyłem! Thank you, thank you, thank you, Dora and Butek! Gdyby nie wy, dalej bym spał na tym drzewie!
You're welcome, Topeo.
Teraz wygrajcie mecz!
Przepraszam, nietoperz wchodzi do gry!
Poszła! Poszła! Wyszła! Wybita!
Przyprowadziliśmy Topeo na mecz jego drużyny, ale bez was to wszystko by się nie udało.
Leci tutaj! A nie, tutaj! Nie, tutaj!
Mam ją!
It broke! A! Część piniaty się oderwała!
O, a bardzo chciałam, żeby była idealna.
Tak mi przykro, Doro.
No zaraz! Może da się to naprawić?
Yes, we can!
Thank you, Tutuś! Tę część możemy przełożyć tutaj, a to przykleić tutaj. I... No jak?
Jej! Zrobiłaś jednorożca! Jest lepiej niż wcześniej!
Thank you! Zanieśmy piniatę do domu i zróbmy mamie niespodziankę. Let's go! Thanks a lot, Tutuś. See you!
See you!
Hello!
Jesteśmy!
I mamy...
Piniatę!
Wygląda nawet lepiej niż wcześniej.
Też to powiedziałem.
Zdążymy jeszcze zrobić mamie niespodziankę?
Tak! Już tu idzie!
Krycie!
Zróbmy mamie niespodziankę. Kiedy ją zobaczycie, podskoczcie, krzycząc surprise!
Surprise!
What is it? Czy to jest dla mnie? Wszystko tak wspaniale wygląda.
Happy birthday to you!
<laughs> Thank you. O, i jaka piękna piniata!
Zrobiłam ją dla ciebie. W środku jest pełno niespodzianek.
Wygląda cudownie. Podoba mi się.
Teraz możesz ją rozbić i sprawdzić, co jest w środku.
<laughs> Dajcie mi ją!
Brawo!
Ojeju, już trafiłaś! Doskonale, mamo!
O, moje ulubione przysmaki, prezenty i... O, cudowne rysunki!
To serce dla mamy!
O, to są najlepsze niespodzianki. W środku najlepszej piniaty w najlepsze urodziny w historii. Oh, I love you so much.
Z waszą pomocą złapaliśmy piniatę i zdążyliśmy z naszą niespodzianką.
Patrzcie, tu jest plac zabaw!
And look, to jest wielki kurak!
Niesamowite są takie zjazdy, prawda?
Tak, ale my chcemy wejść na górę, a nie zjeżdżać na dół.
O, ja wiem, ja wiem! Można z plecaka wyjąć linę.
No, nie mogę się otworzyć.
Ojej, <laughs> zapomniałem.
Jak mamy wejść na najwyższą górę, jeśli nie pomoże nam plecak? Masz pomysł, Butku? Butku?
Wiesz, Doro, zobaczyłem huśtawkę. A kiedy widzę huśtawkę, po prostu muszę się huśtać. Widzisz?
Tak. <gasps> Huśtawka! Butku, no tak! Jeśli my usiądziemy z jednej strony, a ktoś bardzo duży zeskoczy na drugą,
wtedy polecimy do góry. Świetny pomysł!
Ale skąd weźmiesz kogoś bardzo dużego?
A może to ty tym kimś będziesz?
Ja! Wielki czerwony kurak! Powiedzcie, kiedy skakać!
Powiedzcie, kuraku, skacz teraz! Kuraku, skacz teraz!
No to skok!
Dziękujemy, kuraku! Hej, hej, chmuro! Czy możesz nam trochę po...
O, i dalej nas nie słyszy.
Co mówiłaś?
Skoro chmura nie słyszy, to musimy pokazać, o co nam chodzi. Zróbcie deszczyk palcami, o tak.
A, potrzebny wam deszcz! Już! Pada!
Thank you, Cloud!
You're welcome!
To było świetne! Robiliśmy rrr, rrr, rrr. A wtedy z chmury spadł prawdziwy deszcz. To było fajowskie!
<laughs> Tak, a ty przy okazji nauczyłeś się drugiego ruchu.
No co ty? No tak!
Kapoki, żeby było bezpiecznie.
Został mi już tylko jeden ruch, Doro. Obym się go nauczył przed przyjęciem.
Nauczysz się go. Chcesz posterować?
No pewnie!
Oj, wściekle głodne ryby!
Pomóżcie mi sterować!
Połóżcie ręce na kole i kręćcie, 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 kręćcie!
Uff! Trzeba teraz ominąć te kamienie. To nie są kamienie! To krokodyle! Nie dzisiaj, crocodiles! Kręćcie kołem! Kręćcie, kręćcie, kręćcie! Ach. No zaraz! Teraz i krokodyle, i głodne ryby? Kręćcie, kręćcie, kręćcie! Dopłynęliśmy do brzegu. Świetnie sterujecie. Juhu! Sterowałem raz w lewo, raz w prawo. Zium, zium, zium! No, Butku, to jest właśnie trzeci ruch. Serio? No tak! <laughs> Ale fajnie!
To gwizdu!
I to świstu!
I to bu!
Jeszcze głośniejsze!
A to znaczy, że zbliżamy się do waszych instrumentów.
Ale jak się dostaniemy na górę?
Jest tak wysoko, a my jesteśmy mali.
Patrzcie! Im więcej się tańczy na bongosach, tym stają się wyższe.
Tańczyć na bongosach?
Tak! Musimy tańczyć na tych bongosach, żeby się dostać na górę. Wszyscy tańczą!
Tupiemy na bongosach, tupiemy na bongosach, tupiemy na bongosach, tupiemy na bongosach. Na bongosach sobie tańczymy, by na szczyt się wznieść.
Tańczmy!
Na bongosach sobie tańczymy, by na szczyt się wznieść. Tańczę ja, tańczysz ty, trzymamy wszyscy rytm. Tańczmy, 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 by na szczyt się wznieść.
Juhu! Incredible!
Niech żyje nasze trio!
To gwizdu świstu bu!
Look! To gwizdu świstu bu dobiega z tamtych krzaków. To są piszczałkowce. <laughs> I chyba wiem, co jest źródłem dźwięków.
Jesteś pewna, że to dobry pomysł, Doro?
Jest bardzo głośno!
Nie patrzę na to!
<laughs> Spokojnie! Nasze gwizdu świstu bu to tylko wielki czerwony kurak!
Wielki czerwony kurak?
To od chrapania kuraka. Okoliczne piszczałkowce robią gwizdu świstu bu.
To taka muzyka achrapella.
<laughs> Jak mogliśmy się wystraszyć chrapiącego kuraka?
Patrzcie, co znalazłam!
Nasze instrumenty! Brawo, Dora! Moja trąbka!
Moje talerze!
I mój akordeon!
Thank you!
I dotarliśmy na muszlowisko. Musimy tylko znaleźć...
Muszle! Nie, nie, nie. Swojej starej muszli nigdzie nie widzę. Muszę zamieszkać w tym bucie na zawsze. Na zawsze? Trzeba znaleźć tę muszlę.
Szukamy dużej, czerwonej, błyszczącej muszli. O, duża, czerwona i błyszcząca!
Moja muszla jest w wodzie!
Trzeba ratować tę muszlę.
Jak, Doro? Patrzcie, to jest Mrs. Turtle!
Może by nas podwiozła. Poprośmy ją po angielsku o pomoc. Krzyczcie, help us please! Jeszcze! Help us please! Hello, Mrs. Turtle. Czy może nas pani zabrać do tej dużej czerwonej muszli?
Of course I can. Wsiadajcie. Hop on.
It's there!
Spokojnie, muszlo. Płyniemy cię uratować! O, nie możemy do niej dosięgnąć.
Może w plecaku jest coś, co nam się przyda. Say backpack!
Plecak, backpack, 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 przydatnych rzeczy skład.
Szybko! Musimy czymś wyjąć muszlę z wody.
Zobaczmy, co tu mam. To może to? Siatka!
It's perfect! Thank you, backpack.
Jejku, jest świetna!
Zawsze chętnie pomogę.
Ona tonie! Nie patrzę na to!
I... Mam ją!
Tak!
Proszę, to twoja muszla.
O, jak to miło odzyskać swoją muszlę! A ja odzyskałem swój but! Tęskniłem za tobą bardzo! Obojgu wam tak bardzo dziękuję!
You're welcome.
Yeah!
Krzyczcie go down! Krzyczcie go down! Go down!
Uff, teraz już mamy spokój. Jeszcze nie! Nie do końca!
Trzeba lecieć w górę! Krzyczcie go up!
Go up! Go up!
Go up!
Juhu!
Dziękujemy, że przewiozłaś nas balonem.
Nie ma za co. Od tego są przyjaciele.
Spójrzcie! Bananowa górka! Udało się, Doro! Dotarliśmy z moim wazonem na bananową górkę. To było łatwe.
Alarm mapy!
O, o!
Iza, zsuwa się na kłujące kaktusy!
Szybko, lądujemy!
Go down, go down, go down!
Trzymaj się, Izo! Już lecimy!
Ojejć! Kosz się zaklinował.
Jak teraz uratować Izę?
To proste! Użyjemy twojego prezentu!
Tak! Dobry pomysł! Zaraz. Jak to?
Opuścimy twój wazon do Izy, a ona do niego wejdzie.
Jeju! To naprawdę świetny pomysł!
Sprawdźmy, czy w plecaku jest coś, czym można przywiązać wazon. Say backpack! Tu plecak, backpack, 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 przydatnych rzeczy skład.
Uuu, potrzebne nam coś, co przywiążemy do wazonu, żeby go opuścić na dół. Mam to!
Papierowa czapeczka? Plecaku, nikt teraz nie urządza przyjęcia.
Ojć! Dobrze, no to może to!
Lina! Czy można przywiązać linę do wazonu?
Tak! Thank you, backpack!
Zawsze chętnie wam pomogę.
Nadchodzi pomoc, Izo!
To dobrze! W samą porę! Ta gałąź zaraz się zerwie!
Teraz skok! Tada! Uratowana! Tak! Izo, tak się cieszę, że cię widzę.
Ja się cieszę jeszcze bardziej, Butku.